To też wszystkie ściany, titożki wsi ściany i spodum gruz grus wapienny i tak by czysty mo w gdy wymosia czy, czy te belki je e, zdorowi. No i to za współczesnym technologią, wentyluje. nie było w pryncypie żadnej instalacji, to, to wstanowili się nowe instalacje. Centralna to woda, kanalizacja, c wentylacja, klimatyzacja, e elektryka. Finansowo wygląda to tak, że to jest grant Ministra Administracji i Cyfryzacji e na 580 tys. My dodajemy do tego 10%, to, to 80 tys. z hakiem troszkę więcej. i tu ja chciałbym korzystać z tego jeszcze serdecznie podziękować Panu Iwanowi Iwaniuri, Ekipa dał na remont Narodowego Domu o 30 tys. dolarów za pośredniczą sytuację w kongresie Takie Taki pożartwy, taki um, moment jest dla nas wielkim zariatem energii, dla tego, żeby, żeby, żeby szybciej pracować u widowni Narodowego Domu. Więcej zrobił bezinteresownie, po prostu w pamięć swojej mamy dońki piramidzko ziemi, swojej siostry, jaka także tutaj aktywnie pracowała i w górkach za pokój własnej duszy. I takie pożytki dla nas jest duże i duże ważne. Prowadzić się to no, ogólnopolska zbierka na potrzeby Narodowego Domu. Ona Jak nasi ludzie dają, mogą tak dają, tak żartują na, na, na Potrzebuję, ja już что dobre było wysświetlować szersze sprawę remontu. My jedna zawršalna etapie zrobienia internetowego сайту, gdzie będzie można podziwiać się na wsi etapy, będą zdjęcia, nimkę, będzie informacja, ile my z ile nam jeszcze trzeba. Także w najbliższym czasie, ja думаю, że my to stanowimy. Aż Jeszcze chcę podkreślić zaangażowanie z naszej gromady za okaną gdzie towarstwo zakresu zdjęć się aktywno, włączyło się aktywno u zbirku grożeń na potrzeby narodowego domu i to nas dużo tak ciszy, że nasi zemlaki jak z Wicy, one są aktywni i aktywnie nam dopomagają. My smo do ministra administracji i cyfryzacji na dwutysięczternaście lipca budivelni roboty po przebudowie yy, horišča horišča mają buty wżywane, możemy korzystować z nich. Potrzebnie przebudowy tam jak i, i dachu, i konstrukcji dachu, i nową stelu Trzeba będzie tak że to duże, ob, objemne roboty za masztabą, no i za finansowanie My planujemy, że wolność będzie kosztować milion sześćset, milion zł. złotych. się, się chodzi o funkcjonalność, to mówię, że wszyscy zapytują co bude, co budę w narodowym domu. Po pierwsze, by narodny dim potrzebna są samofinansowanie. Si najbliższy. Toptto idea jest taka, że Pidwały, to parter, to, to pierwszy powy, po ukraińsku, ma je zorganizowane w ten sposób, żeby win zaroblał na tej toż to albo w rentu, albo w jakiejś innej formie będziemy wy wykorzystywać. komercyjnie, w głównym, ci dwa e, powery. E, weź wid pierwszy, drugi, trzeci powierzchni Mają być dla korzystania kulturowego, edukacyjnego, społecznego, romęczkowego. I Duma, ja mam nadzieję, że znajdą się to wszystkie organizacje, które przemyślały o tym, a także nie tylko, zaproszono z całej Polski. E, Będzie się odbywa kulturowy dialog. Jak się mówi o kulturowym dialogu, to w princypie Ukraińcy nie mają żadnej profesjonalnej, kulturowej ustawy w Polsce. To wakuum, jaki my 70 lat po akcji Wisła jeszcze nie zapomniemy. W Narodnej Dymie Wielko i dla tego, żeby taka instytucja kulturalna. Tutaj znaleźliśmy się. Tutaj może być konferencje, różne wyszkolenia, wyćbowate się, co, dlatego, co dla tego. dla Ciołów. I jeszcze jedna, myślę, ja nie, nie mała funkcja Narodowego Domu, to jest współpraca z Ukrainą. To najbliższe, miasto najbliższe do Ukrainy, jakie do Lwowa Styrki samo Samoszu, do stolicy województwa do Rzeszowa, ja myślę, że ten może być wielkim ambasadorem Ukrainy na Polsce, a także, mam nadzieję, na całej Europie.